Są takie spotkania, które zawsze przywołują na myśl najgorętsze sceny w polskim żużlu. Kontrowersje, upadki, wykluczenia, rozdzielnie, awarie i inne glinki zostawiamy już jednak w latach słusznie minionych, a zacieramy ręce przed kapitalnym widowiskiem. Czas na dwumecz o spokój i o brak nerwówki w ostatnich tygodniach sezonu. A takie starcia mogą zwiastować scenariusz, jakiego teraz nie jesteśmy jeszcze w stanie sobie wymyślić. Na mecz KRONO-PLAST Włókniarz Częstochowa kontra GZ Stal Gorzów zapraszają bardzo serdecznie i Mateusz Dziopa.
Krzysztof Kasprzak.
Numer 1 na start. Vaculik, Pawlicki, Pfeiffer, Lampart. Emocje już na dzień dobry. Taśma idzie w górę. Kto tam najlepiej jest spod taśmy?
Dobra.
Wyszedł Martin Vaculik i Oskar Pfeiffer. Bardzo dobrze spod taśmy, ale jest tam też Piotr Pawlicki, który teraz przedziela zawodników gorzowskiej Stali. Jeszcze Wiktor Lampart nie powiedział ostatniego słowa i już mamy remis rysujący się przed naszymi oczami, bo został Oskar Pfeiffer minięty przez Wiktora Lamparta z przodu bardzo pewnie jadący Martin Vaculik. Martin Vaculik, który ma sporą przewagę nad Piotrem Pawlickim, który no teraz może mu bardzo pomóc. Takie dobre otwarcie tego spotkania. Duża strata, ale i duża przewaga drugiego Pawlickiego z tyłu. Pfeiffer jeszcze próbuje coś wskórać, ale tutaj też on najpierw musiałby te swoje straty względem Wiktora Lamparta najpierw zredukować, żeby myśleć o czymś więcej, a tymczasem z przodu Pawlicki, jeszcze jedna szarża, nieco szerzej niż Vaculik do krawężnika, nie da rady, nie da rady jednak zawodnik gospodarzy Martin Vaculik ze zwycięstwem na dzień dobry. Punkt Wiktora Lamparta przywieziony przed Oskarem Pfeifferem 3-3. Liderzy starli się już na dzień dobry, no ale druga linia, bo w takich meczach, Krzysiek, też ta walka między zawodnikami drugiej linii, a takimi są i Wiktor Lampart, i Oskar Pfeiffer, może być kluczowa. No dobrze, mam nadzieję, że ucztę zgotują nam panowie w trzecim biegu. Krok, Woryna, Thomsen i Doyle. I poszli. Hubert Jabłoński w miejsce Kroka najlepiej, jednak gospodarze ze startu na dwóch pierwszych miejscach. Oni się Meldują, ale nie zostawi tak tego Anders Thomsen. Ciasno tam ostro powalczyli górą jednak Anders Thomsen w tej batalii o drugie miejsce. Thomsen się nie zatrzymuje, Thomsen leci dalej. Teraz obrał sobie za cel Jasona Doyle'a, ale Jasona Doyle'a pokonać tutaj to nie będzie taka łatwa sztuka. Na razie nadrabia Duńczyk. No i teraz atak na Australijczyka. Szybciej wyprostował ten motocykl Thomsen i teraz wciska się w kredę, przeskakuje przed Doyle'a, będzie kontra Australijczyka. Jason Doyle idzie z odpowiedzią, nie da rady. Nie da rady. Anders Thomsen robi tutaj robotę przyjezdnym w biegu numer 3, a z tyłu jeszcze nie koniec, jeszcze musi Woryna czuwać, no bo tamten młodzian gorzowski chciał go zaskoczyć. Ostatecznie kończy się to wszystko remisowo, drodzy Państwo. Anders Thomsen zwycięski, Jason Doyle na drugim, na trzecim Kacper Woryna. Działo się tutaj, Krzysiek, sporo. Znów gospodarze nieźle ze startu. Później coś się na tym dystansie jednak złego podziało. No to lecimy, drodzy Państwo. Doyle, Thomsen, Karczewski i Vaculik. Poszli i bardzo dobrze panowie na polach skrajnych. Najlepiej Jason Doyle, ale teraz do niego niewiele brakowało, żeby dołączył Karczewski, który teraz traci jedną, a teraz drugą pozycję i już junior Włókniarza zamyka stawkę. Rzucają się zawodnicy Stali w pościg za prowadzącym Jasonem Doylem. Nie będzie to łatwa sztuka, bo Australijczyk ma pokaźną przewagę nad nimi i jedzie nieco szerzej, napędza się, buduje tę prędkość. Widać, że Jason Doyle już to ma. Jest ten luz, jest to wyjście, ta prędkość, wszystko się tam zgadza. No i teraz na prowadzeniu pokonuje kolejne metry częstochowskiego owalu. Rzuca się w pościg Thomsen i jest bardzo blisko. I Thomsen nie odpuści, jest coraz bliżej zawodnik gorzowskiej Stali. Co tu się wydarzy w ostatnim łuku? Thomsen w szeroką, przy krawężniku Doyle. Thomsen zrobił to! Anders Thomsen minął na kresce Jasona Doyle'a. Kolejny kapitalny bieg z udziałem tej dwójki. Anders Thomsen. Wydawało się, że ta strata do Doyle'a jest nie do odrobienia. No ale zrobił to Duńczyk, wygrywa ten bieg przed Jasonem Doylem. Trzeci Martin Vaculik, ostatni Franciszek Karczewski.
Zacieramy ręce, będzie show! I proszę bardzo, Anders Thomsen ze startu bardzo dobrze, ale Piotr Pawlicki też nieźle na podwójne prowadzenie. Wyjdą goście, na to się rysuje. Nie, nie, bo traci Martin Vaculik pozycję na dystansie, a i Thomsen jest jeszcze zagrożony. 3-3 w tej chwili, no bo Słowak zamyka stawkę Martin Vaculik. Dwie pary nam się utworzyły, będą dwie wspaniałe batalie w tym biegu na prowadzeniu Anders Thomsen, blisko niego jest Piotr Pawlicki, a z tyłu Mats Hansen broni się zaciekle przed Martinem Vaculikiem. Będzie dużo, będzie wiele emocji przez to ostatnie okrążenie, które za chwil parę zaczną. Thomsen na razie na czele, mówię na razie, bo tu jeszcze nic pewnego, bo tu jeszcze Piotr Pawlicki siedzi na ogonie i tylko czyha, i tylko szuka, gdzie się tutaj jeszcze wcisnąć Thomsenowi. Thomsen szeroką, Pawlicki do krawężnika, Thomsen się wybroni, wybronił się Anders Thomsen. Na drugim miejscu Piotr Pawlicki, Mats Hansen ostatecznie z punktem przywiezionym przed Martinem Vaculikiem. 3-3, ale jakie emocjonujące 3-3, drodzy Państwo. Zmienia się to, bardzo się to zmienia po stronie gorzowskiej, bo przecież jeszcze chwilę temu zaliczaliśmy Martina Vaculika do zawodników tych pewnych, którzy są w stanie tu wygrywać. Jak to ze startu dobrze Vaculik, bardzo dobry start, nieźle też Woryna na 3-3 to się rysuje, bo został Piotr Pawlicki. Vaculik pod bandą łapie prędkość i za chwilę będzie atakował pozycję Woryny. Woryna przy krawężniku trzyma się i ogląda, kto tam będzie atakował i skąd ten atak będzie nadciągał. A tu idzie słowacka ofensywa Martina Vaculika. Raz jeszcze, kolejny raz po szerokiej. Dwie różne filozofie nam się ścierają w tym biegu, a w międzyczasie Piotr Pawlicki na trzecie miejsce, no to Vaculik, szarża na prowadzenie, kolejny raz krąży, krąży, buduje prędkość, zamknął mu tam bramę, zamknął mu bramę Kacper Woryna, który dalej prowadzi w tym biegu. 4-2 rysuje nam się w dalszym ciągu, bo trzecie miejsce dzierży Piotr Pawlicki, zamyka stawkę Andrzej Lebiediew, ostatni łuk, ostatnia szansa, żeby coś się zmieniło jeszcze. Martin Vaculik w szeroką, bardzo szeroką! Vaculik!
Defekt Woryny.
Coś niesamowitego w takim momencie, w takim momencie, a już było blisko.
No tak, prawdopodobnie defekt Woryny.
Zobaczymy na powtórkach.
Ale wpisujemy 3-3, drodzy Państwo. Piotr Pawlicki za 2, Kacper Woryna za 1. Hansen, Thomsen, Doyle i Pfeiffer. I jak to się wszystko ułoży w pierwszym łuku, kapitalnie Anders Thomsen nadciąga jeszcze Oskar Pfeiffer, ale na razie pozostaje na ostatniej pozycji, nie, nieaktualna Doyle z przodu szarżuje pozycję Thomsena, Pfeiffer już trzeci, co zrobi Jason Doyle? Na razie prowadzi Anders Thomsen, Doyle jeszcze szerzej, jeszcze się napędza, jest ta prędkość, jest prowadzenie Jasona Doyle'a, a z tyłu walka zażarta między Hansenem i Pfeifferem o ten punkcik. To jest to, o czym mówiliśmy. Te drugie linie mogą być kluczowe. Te pojedyncze punkciki mogą być bardzo, bardzo ważne, nie tylko w kontekście tego spotkania, ale i całego dwumeczu. Napędza się Mats Hansen teraz bliżej krawężnika, wchodzi przed Oskara Pfeiffera. Co tu się dzieje? Klękajcie narody! Walka o punkty nas rozgrzewa. Będzie kontra Pfeiffera. Czy się wybroni Mats Hansen? Mats Hansen się wybroni. Włókniarz wygrywa 4-2, 43-35. Po tym biegu Włókniarz odetchnął, Jason Doyle odetchnął, odetchnęły wszelakie sprzęty Jasona Doyle'a, bo Australijczyk nie dość, że indywidualnie wygrał bieg, to pokonał niełapalnego dotychczas Andersa Thomsena, a gospodarze biegowo triumfują 4-2.
To, co mówiłem, na pewno Jason wrócił do motocykla z pierwszych dwóch wyścigów. Ząbek na dół, już był szybszy od Thomsena, a Thomsen od razu zjechał i do mechaników pokazuje palcem, że ząb na dół, bo już mu ten motocykl kręci. Mimo to na pewno Thomsen nie chciał nic zmieniać, bo miał bieg po biegu, czyli zagrzany silnik, ale widzimy, że tor się tak przesuszył, że wiedziałem, że Jason teraz coś zmieni i już po tych dwóch porażkach na mecie będzie tutaj pod balotami krążył. Widzimy gdzieś ślad Jasona Doyle'a.
Pawlicki, Thomsen, Lampart, Vaculik poszli nieźle goście, ale bardzo dobrze Piotr Pawlicki zrobił miejsce dla Lamparta. Objeżdżają goście gospodarzy i wychodzą na podwójne prowadzenie. Co tu się dzieje? Jest Thomsen, jest Vaculik. Ile oni razem już biegów dla Gorzowa wygrali, ale nie mówi nie jeszcze Piotr Pawlicki, który nagle wskakuje między zawodników gości. Jest drugi, a za chwilę będzie chciał jeszcze zaskoczyć Andersa Thomsena, który w tej chwili w tym biegu prowadzi. Vaculik trzeci, ale i on nie traci dużo do Pawlickiego. Ta pierwsza trójka Będzie nas ekscytować swoją jazdą jeszcze przez to jedno ostatnie okrążenie, które im pozostało, które już rozpoczęli. Piotr Pawlicki w szeroką to chyba nie jest sposób, ale udało mu się jeszcze przemknąć się gdzieś tam na to drugie miejsce. Thomsena już nie dorwie. Thomsen ten bieg wygra. Pawlicki drugi, trzeci Vaculik, Lampart bezbarwny z zerem 2-4, 48 do 42. To jest rezultat dzisiejszego spotkania w Częstochowie. Anders Thomsen jest wielki, jest gigantem absolutnie dzisiaj Duńczyk i sprawia teraz wraz z Martinem Vaculikiem, że w Gorzowie może zapanować optymizm. Te obrazki już widzieliśmy. Oni się tak ściskali, kiedy tutaj walczyli w playoffach właśnie z Włókniarzem nie tak dawno. To, co Michał Mitrut w studiu wspominał przed meczem, to są dokładnie te same obrazki. Może inna pora, inna godzina, ale tych dwóch dżentelmenów razem sprawia dużo radości Stali Gorzów.